Top dziesięć horrorów azjatyckich.
Są dwa gatunki, które każdemu z nas kojarzą się z Dalekim Wschodem: anime i horror. Czasem nawet występują w połączeniu. Tak czy inaczej, azjatyccy twórcy filmów grozy są bez wątpienia mistrzami w swoim fachu. A oto top dziesięć ich produkcji. Numer dziesięć. Gra wstępna. W czasach, kiedy nie było Tindera, znalezienie drugiej połówki wcale nie było takie łatwe. Niekiedy trzeba było więc wykazać się kreatywnością, na przykład organizując casting na wybrankę życia. Mimo bardzo profesjonalnych metod naboru, główny bohater nie ustrzegł się jednak przed jakże fatalnym wyborem. W końcu, czy można trafić gorzej niż na sadystyczną morderczynię? No chyba że to wszystko był sen. Numer dziewięć. Tokijska policja Gore. Gra wstępna była jedynie łagodnym wprowadzeniem do tego, co nam potrafi zafundować chora wyobraźnia dalekowschodnich twórców. Krwawa policja w Tokio ma w zasadzie wszystko, czego po japońskich produkcjach moglibyśmy się spodziewać. Zmutowane dziewczynki w szkolnych mundurkach, macki, walki na miecze, potwory i popisy sztuk walki. Patrzcie i delektujcie się tym zwariowanym horrorem. Numer osiem. Oko. O tym, że przeszczepy nie zawsze są bezpieczne, próbują nas przekonać również chińscy producenci z Hongkongu i Singapuru. Tym razem sprawcą zamieszania okazuje się tytułowe oko, wszczepione niewidomej dziewczynce. Poza ptaszkami, kwiatami i innymi rzeczami z otaczającego nas świata, biedaczka widzi również wszelakiej maści potwory i zjawy. Taki tam drobny efekt uboczny. Numer siedem. Airpoint. W naszej przerażającej wędrówce po Azji trafiamy tym razem do Korei i Wietnamu. Amerykańscy weterani wojny w Indochinach upijali się, demolowali miasta, ale w końcu zostawali dzielnymi komandosami. Azjatyccy, bo jeśli ktoś z was nie wiedział, wojna w Wietnamie była przedsięwzięciem międzynarodowym. Byli nękani przez zjawy i inne demony przeszłości. Numer sześć. Dark Water. Japoński reżyser Hideo Nakata to bez wątpienia jeden z mistrzów klimatycznych horrorów. Jego najsłynniejszą produkcją jest oczywiście Ring, do którego jeszcze wrócimy. Równie przerażającym filmem jest Dark Water. Tu także reżyser wykorzystał sprawdzony motyw skrzywdzonego ducha dziewczynki, prześladującej swoje otoczenie. A sam film szybko otrzymał swój hollywoodzki remake. Numer pięć. Infekcja. Azjatycki wirus, który wymyka się spod kontroli. Brzmi niepokojąco znajomo. I w sumie trudno powiedzieć, czy bardziej w tym wypadku straszne są wizje artysty, czy to, co zafundowała nam rzeczywistość. A widok przepracowanych i uciekających od odpowiedzialności lekarzy z centralnego szpitala w Tokio wcale nie dodaje otuchy.
Numer cztery. Shutter. Widmo. Kolejny w naszym zestawieniu dowód na to, że w azjatyckim kinie nie tylko Japończycy potrafią napędzić nam stracha. Większość z nas zgodzi się, że najstraszniejsze nie są te horrory, gdzie obficie leje się ketchup i pojawiają się różne maszkarony. Dużo więcej przerażenia budzą produkcje psychologiczne, których twórcy odwołują się do najmroczniejszych zakamarków ludzkiej natury, a Widmo jest jedną z nich. Numer trzy. Death Note. Manga i anime to jeden z najbardziej charakterystycznych elementów kultury japońskiej. Grzechem byłoby więc, gdybyśmy w naszym zestawieniu nie wymienili chociaż jednej produkcji w tym gatunku. A wybór był dość oczywisty. Death Note to produkcja znana i ceniona na całym świecie. I mamy oczywiście na myśli serial animowany, a nie jego marną wariację aktorską. Numer dwa. Klątwa Ju-On. Oryginalna Klątwa to niskobudżetowy film z dwutysięcznego roku, wydany jedynie na kasetach. Był on zarazem najlepszym dowodem na to, że o sukcesie produkcji i mrocznym klimacie decyduje w pierwszej kolejności pomysł i umiejętność twórców, a nie ich zasoby finansowe. Prezentowana przez nas wersja kinowa jest oryginalnym remake'iem japońskim, w niczym nie ustępującym oryginałowi. Później było jeszcze kilka sequeli, no i wersja z Hollywood. Numer jeden. The Ring. Krąg. Umieszczenie tej produkcji Hideo Nakaty na szczycie zestawienia nie powinno budzić zdziwienia. W końcu film o wynurzającej się ze studni pannie z mokrą głową stał się symbolem tego gatunku w ogóle. Motyw przekazywania przeklętej kasety V H S niestety za parę lat przestanie być zrozumiały dla młodszych widzów, więc może pora na remake. Na przykład z opętanym kątem na platformie streamingowej. Ku inspiracji.